No nie wiem, no czasami się zastanawiam, czy to nie jest jakaś choroba po prostu, że ja cały czas, cały czas muszę coś robić, cały czas coś muszę tworzyć. Ja nawet jak leżę sobie czasami, to one mi się pojawiają w głowie te różne wariaciki, yy, <laughs> nie wariaciki. Nawet jestem tego nieświadomy, ale jak sobie na przykład siedzę, to sobie na przykład rysuję coś na nodze palcem, nie? Łapię się w połowie, nie? O kurde, że ja coś coś rysuję, nie? Ale ja tego nie, nie wiem, że ja to robię, nie? O, obsesja to jest dobre słowo. Nie przypominam sobie dnia, żebym ja nic nie namalował, nie jest. Cały czas ja jestem non-stop w pracy. A jak nie jestem, nie, nie maluję, to gdzieś sobie zapisuję jakieś pomysły. Mam w ogóle problem z tym, żeby sobie, nie wiem, się troszeczkę odciąć od tego, nie? Bo też jakby potrzebny jest jakby odpoczynek, jakaś regeneracja, nie? Znaczy, bo to też jest jakby odpoczynek też. Zrobiłem sobie pracę i jakby zarabiam na tym i mam też jakby dużo zobowiązań, ale też jest jakby moją for- formą odpoczynku i relaksu, więc ja to robię, jak mam coś do zrobienia, po prostu jakieś zlecenie i trzeba coś zrobić. I po tym zleceniu w formie odpoczynku <laughs> też sobie to y, maluję, nie? Więc siłą rzeczy ja to cały czas robię, nie? A jak nie w domu, no to idę gdzieś na miasto, mam zawsze ze sobą farby. Nie wiem, jak z moją dziewczyną gdzieś chodzimy po mieście, w ciągu dnia nawet jak zobaczę jakieś fajne miejsce czy coś, to się zatrzymujemy i ja po prostu maluję tam, nie? Mam zawsze szkicownik ze sobą, o tutaj jest nawet leży. Ten. Jadę metrem, no to rysuję. Czekam u lekarza w kolejce, też rysuję, nie? Przychodzę do domu, no nie wiem, to jakiś obraz, tu coś, no nie no, cały czas coś się, coś, coś, coś się robi. Jak, albo wlepki robię, albo przyklejam na mieście te wlepki. No nie mam praktycznie momentu, <laughs> żebym ja tego nie robił, nie?
Tak, tak, cały odcinek już na YouTubie, link w profilu. Zapraszamy do obejrzenia. Tak.